Zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. A przy biegunce weź elektrolity i wróć do sił na sto procent.
Już za chwilę w T V P H D serial Komisarz Alex.
Trwa wielkie piłkarskie święto Mistrzostwa Europy.
Z tej okazji przygotowaliśmy przebojowy teleturniej piłkarski.
Ile razy Euro wygrali Duńczycy?
Odpowiedź B trzy.
Luis Figo C.
Stajesz się bohaterem.
Jaki to był awans? Naprawdę jestem pod wrażeniem wiedzy uczestników.
Mecz, teleturniej piłkarski. Premiera. Dziś o dwudziestej dwadzieścia w Jedynce.
Wejdźmy razem do gry!
Niezwykli mieszkańcy Podhala.
Jest taka sprawa, że do każdej roboty jest inny młot.
Zaczyna cieszyć, zaczyna mi się podobać.
To wszystko jest z radości, z pasji, z pewnej takiej powinności.
I pełen pasji.
Smaku się nie zapomni.